Witaj, oglądasz dziewiąty odcinek Rycerskiego Tygodnia. Wiadomości z ostatnich dwóch tygodni w grze Arena Albionu. Twórcą programu są Rakura i Shogunwielki i Miyoshina. Nowości i zmiany. W statystykach postaci zmieniły się kolory pasków wyszkolenia. Różdżka Wiedźm uzyskała swój obrazek. Został wprowadzony nowy system pasków. Polega on na tym, że na pięciu pozycjach swojego paska można umieścić dowolnie wybrane przez siebie przedmioty i ich używać z poziomu paska, czyli bardzo szybko. Aby wybrać lub usunąć przedmiot z paska, należy wejść do schowka, zwinąć opisy i wybrać opcję pasek dodaj, pasek usuń. Zwiększono wytrzymałość łuków myśliwego. Do jego zrobienia potrzeba trzy dębowe drągi, dwa sznurki i jedno futerko. Wprowadzono także kołczany, którymi podwyższamy wytrzymałość łuku od jeden do dwudziestu. Do jego produkcji potrzeba jeden dębowy drąg, jeden kamień, jedna skóra i jedno pióro. Robimy je u myśliwego w lesie. Skórzany kołczan w schowku uważany jest za miksturę. W statystykach pokazany jest numer poziomu, na przykład poziom ósmy szafarz. Przestępcy w tak zwanych lasach otrzymali łuki i strzelają z niego. Powstała wioska Kasin w Parchas. Działa tam już bazar i zbrojmistrz. Posiadając drugi poziom zbrojmistrza można wyprodukować dmuchawę przy pomocy dwóch bambusowych patyków, jednej żywicy i jednego pióra oraz procy przy użyciu jednej skóry garbowanej i jednego sznurka. Zwiększono pojemność magazynów o jeden. W dodatku w magazynach można sortować oferty po nazwie przedmiotów oraz turze. W tawernach, gospodach i spelunach zostały zmienione wieści handlowe z dalekich krain. Pokazują one pełną listę ofert na towary z podaniem ceny minimalnej i maksymalnej oraz lokacji, gdzie są poszukiwane dane przedmioty. Dostępne jest blokowanie informacji o całusach, łaskotaniach, wpisach na plecach, jeśli dla danego gracza ma się blokadę na priv. Powstała nowa organizacja Obywatele Wiśniowego Sadu. Przywódcą grupy jest Xianhe Yumiko. W zakładce Punkty Premium można ustawić zgodę na automatyczną wymianę punktów premium raz na dzień.
Ankieta. Oto wyniki z ostatniego tygodnia. Udział w niej wzięło dziewięćdziesiąt pięć osób. Pytanie pierwsze. Oceń aktualnie poziom trudności gry Arena Albionu, gdzie jeden oznacza bardzo trudne, a pięć bardzo łatwe. jeden. dwa głosy. dwa. dwadzieścia. trzy. czterdzieści jeden głosów. cztery. osiemnaście. pięć. czternaście głosów. Średnia głosów to trzy przecinek dwa. Tydzień temu średnia wynosiła dwa i dziewięć, więc gra dla Was drastycznie zmniejszyła swój poziom trudności. Pytanie drugie. Oceń stopień realności gry, gdzie jeden oznacza zupełnie nierealna, a pięć bardzo realna. jeden. szesnaście głosów. dwa. dwadzieścia. trzy. czterdzieści głosów. cztery. szesnaście. pięć. trzy głosy. Pytanie trzecie. Jak oceniasz dodanie przestępcom w lasach łuków? Dobra zmiana nie utrudniła gry dziewiętnaście głosów. Dobra zmiana, ale utrudniła grę dwadzieścia dziewięć głosów. Zła zmiana, ale nie utrudniła gry cztery głosy. Zła zmiana i utrudniła grę czternaście głosów. Nie ma zdania dwadzieścia siedem osób, a inne zdanie ma dwie osoby. Wśród osób, które jednak miały własny głos w tej sprawie, sześćdziesiąt pięć procent z Was uważa, że jest to utrudnienie gry. Natomiast trzydzieści pięć procent, że zmiana nie miała wpływu na stopień trudności gry. Czy kiedykolwiek zrobiłeś klona lub znasz kogoś, słyszałeś o kimś, kto go zrobił lub miał? Tak, pięćdziesiąt jeden głos. Nie, czterdzieści cztery głosy. Osobiście uważam, że wynik tego pytania za bardzo niepokojący, ale ocencie sami. Pytanie piąte. Co uważasz za największy plus gry Arena Albionu? Jak zapowiedziałem, przeczytam kilka najciekawszych odpowiedzi. Jednak gdybym miał uogólnić wszystkie odpowiedzi w jedno słowo, to byłoby nim ludzie. Oto niektóre odpowiedzi. Największym plusem Areny Albionu jest możliwość oderwania się od codziennego życia. Klimat, który tworzą ludzie, pozwala zapomnieć o otaczającej zewsząd monotonii. Szczególnie tym, którzy lubują się w opowiadaniach o smokach i rycerzach. Pozwala to rzucić się w wir tej bajki i dobrze się bawić. Podpisała T C M. Za największy plus arenki uważam to, że nie ma tu czasu na nudę. Już bicie najwyższego poziomu zajmuje ładnych parę miesięcy, a do tego można uczyć się różnych zawodów, wybierać różne profesje. Dodatkowo w grze cały czas pojawiają się nowości, zmuszając nas, graczy, do dalszego poznawania świata Albionu. Jest inna niż gry, które znam. Posiada niepowtarzalny klimat, zresztą niezwykłych ludzi. Jest różnorodna, wymaga pracy umysłowej, wciąga i przez to pozwala oderwać się od codziennej rzeczy szarości.
Różnorodność sposobów na zarobienie talara oraz zadziałanie niczym z reala, system popytu i podaży i niewidzialnej ręki rynku. Atutem jest to, że mamy do czynienia z prawdziwymi osobami po tej drugiej stronie, co rodzi porozumienia i konflikty, przyjaźnie i wrogości. I to jest prawdziwe. Podpisał Łucjusz czternasty. Największym plusem jest to, że w grze poznałem wielu ciekawych ludzi. Moi kamraci są cudowni i mogę na nich liczyć w każdej chwili. Główną zaletą A A jest możliwość poznania wielu interesujących ludzi. A oto lista stałych ankieterów. Pozdrawiam. Ogłoszenia graczy. Organizacja zbójecko-kupiecka prowadzi nabór w swe szeregi. Swe kandydatury zgłaszać można do Raubittera Sahid ibn Amar bądź zasięgać informacji na forum w wątku organizacji. Pozdrawiam, Sahid z Rzęda. Pozdrawiam wspaniałych albionowych rodziców Lighted Down i Uesugi Kenshiniego, brata Toxi w Killach oraz męża Durasia, Nezumi. Wszystkie odcinki znajdziecie na stronie Rycerskiego Tygodnia w w w kropka rycerski podkreślnik tydzień kropka republika kropka p l, na forum gry oraz w moim kanale na YouTube. Do usłyszenia za dwa tygodnie.
Miyoshino.
Rakura i Shogunwielki.